Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się wróżka, wizjonerka właściwie życia Diona. Jestem również wróżką, jestem coachem, jestem rytualistką dla Państwa, prowadzę różnego rodzaju warsztaty, ale przede wszystkim jestem doradcą na portalu onefuturia.pl. Moi drodzy, przede wszystkim chciałabym Was zachęcić do subskrypcji naszego kanału, do lajków, do komentarzy tego, co umieszczamy. Ja dzisiaj ze swojej strony chciałabym Państwu przedstawić horoskop indywidualny na jutrzejszy dzień, 30 stycznia 2019, poprzez karty Tarota, czyli wylosowanie jednej karty dnia na jutro, ale również pod względem numerologicznym jako uzupełnienie, czego możecie się Państwu spodziewać. Więc może zacznijmy od karty dnia. No, przepraszam, widzicie Państwo, że jest jednak na żywo. Karta dnia na jutro. Karta dnia na jutro, na 30 styczeń 2019. No jutro może być dość duży ruch, że tak powiem, może się dużo dziać. Proszę, to jest karta dnia, ja może Państwu ją tak pokażę. Jest to karta, nie wiem jak ją, o tak lepiej ją widać. Kartę dnia, jaką dla Państwa dzisiaj wylosowałam na jutrzejszy dzień, czyli na 30 stycznia, jest to przede wszystkim karta Świat. Co ona mówi? Jest to przede wszystkim karta, która mówi o spełnieniu życzeń, marzeń, sukcesu, radości, szczęścia, dobrobytu, nagrody i osiągnięcia tak naprawdę wszystkiego, co sobie zaplanowaliśmy. Ale również jest to karta zakończenia jakiegoś etapu, więc jeżeli Państwo macie cokolwiek do załatwienia w dniu jutrzejszym, co się ciągnie, co nie macie możliwości Państwo jakby załatwienia wcześniej, jak najbardziej możecie to zakończyć tu, jutro, w dniu jutrzejszym, bo ta karta sprzyja jakby załatwieniu i szczęściu w załatwieniu różnych spraw. Również ona zapowiada tak nas naprawdę niezwykle sympatyczną aurę. My sami będziemy czuli się przepełnieni radością, wesołością, energią. Będziemy tak naprawdę otwarci na świat, na ludzi. Będzie to tak naprawdę dzień, w którym będziemy w stanie pokonać wszystko i wszystkich, w którym wszystko będzie układało nam się tak naprawdę zgodnie z naszymi oczekiwaniami, w którym nic nie będzie w stanie zburzyć naszego spokoju, Będziemy tak naprawdę w stanie pokonać każdego rywala w dyskusji, załatwić pozytywnie każdą sprawę, zdać każdy egzamin tak naprawdę, rozwiązać każdy problem. To będzie dobry dzień na aktywne spędzanie czasu. To będzie fantastyczny dzień na spotkanie na przykład pod wieczór z przyjaciółmi, jakiekolwiek spotkanie, jeżeli będziecie mieli biznesowe, też one mogą pójść w kierunku, jakim byście by chcieli, czyli jakiekolwiek negocjacje, spotkania. Jest to bardzo dobry dzień na rozpoczęcie czegoś nowego, na podejmowanie nowych wyzwań, na realizację marzeń. To będzie dzień, który przyniesie nam wiele miłych niespodzianek. Obiecałam Państwu, że uzupełnię to również o wibrację dnia jutrzejszego. Jutro mamy 30 styczeń 2019, czyli sumując każdą liczbę z daty, dodając ją do siebie, otrzymujemy tak naprawdę liczbę 7. Co to oznacza? To oznacza, że jutro będzie dzień pod wibracją siódemki. Siódemka jest to przede wszystkim liczba intuicji, ale nie tylko. Dlatego, że wibracja 7 mówi, że tak naprawdę czasami warto jest coś odpuścić. Będziecie również Państwo mieli takie skłonności troszeczkę do przebywania jakby w samotności, zamykali się w sobie. <clears throat> Ale to jest również wibracja tak zwanej życzliwości, intuicji, więc tak naprawdę wykorzystaj je dla własnych korzyści, dając sobie chwilę wolnego, bądź na przykład rozmyślając na bieżąco i załatwiając na bieżąco swoje problemy ze swoim obecnym życiem i przyszłością, o jakiej tak naprawdę marzysz. Widzicie Państwo, że numerologia się bardzo pokrywa jakby z kartą dnia. Klarowność myśli i wynikającej z niej postanowienia mogą tak naprawdę uporządkować nam jutrzejsze sprawy oraz spowodują, że w naszym życiu pojawi się coś lepszego. Jeśli chodzi o dom, o rodzinę, możemy tak zwanie wykorzystać ową skuteczność na wiele sposobów i sprawić, że tak naprawdę nasze rodziny, gospodarstwo domowe będzie funkcjonować łatwiej na przykład lub oszczędziej, lub bardziej efektywnie. Jest to tak naprawdę bardzo dobry dzień na inwestowanie w akcje, w obligacje.
Ale nie jest to dobry dzień na przykład na inne przedsięwzięcia typu spekulacje. Możesz jednak o tym pomyśleć, ponieważ trzeźwość jutrzejszego Twojego umysłu może Ci podejmować właściwe decyzje, które będziesz mógł wcielić w życie. Jak pamiętacie, powiedziałam, że karta Świat jest to karta dużych możliwości spełnienia. I to tak naprawdę jest zarąbisty dzień na to, żebyście Państwo pozałatwiali wszystkie swoje sprawy, kierując się intuicją, ale też jeżeli będziecie mieli ochotę troszeczkę, że tak powiem, zaszyć się w spokoju, śmiało możecie to zrobić, nie chowajcie, jakby nie wstydźcie się tego. Natomiast jeżeli będziecie tego potrzebować, jak najbardziej, moi drodzy, dajcie sobie takie 5 minut odpoczynku, jak ja to mówię. Schowajcie się, przemyślcie strategię. Może Wam jutro troszeczkę ciężej wstać z łóżka, być trudno <laughs> i zacząć dzień od nowa. Ale jeżeli już zaczniecie ten dzień od nowa, ręczę Wam, że ten dzień będzie dla Was mega udany i będziecie z tego dnia bardzo zadowoleni. Piszcie w komentarzach, czy ten dzień się spełnił, czy też się nie spełnił. Natomiast, kochani, w dniu dzisiejszym tak naprawdę mamy dzień spod wibracji szóstki, tak zwany dzień szósty. Co ona tak naprawdę oznacza i tutaj będziecie mogli, że tak powiem, zweryfikować się troszeczkę jakby z tym dniem. Dlatego, że to dzisiejszy ten dzień był taki trochę dniem spokoju i zadowolenia. Mogliście się dzisiaj na przykład poddawać łagodnym impulsom, które sami w sobie jakby poczułeś. Ten dzień dzisiejszy mógł Państwu przynieść również dużo radości. W tym dniu, czyli w szóstym, dla Was tak naprawdę, czyli dzisiaj, mogło być to, że najważniejsze dla Was był na przykład dom, rodzina i sprawy rodzinne. Tak naprawdę szóstka, czyli ta wibracja 6 dnia dzisiejszego, jest to liczba, jak ja to mówię, ludzkości, przez co tak naprawdę wszystkie dzisiejsze Wasze emocje będą tak naprawdę naznaczone troską i wielkodusznością. Dzisiaj tak naprawdę mielibyście Państwo ochotę podzielić się dobrymi, nie wiem, słowem, coś komuś podarować osobami, które kochacie. Na pewno dzisiaj też będzie Wasza chęć pomocy, chęć spełnienia z rodziną jakby tego dnia docenione przez Was. Natomiast, moi drodzy, zwróćcie uwagę o tym, żebyście w dniu dzisiejszym na przykład nie zapomnieli o rachunkach bądź wydatkach, ponieważ nie są one dzisiaj jakby mile widziane w dniu szóstym.
Tak naprawdę dzisiaj powinniście również odłożyć czas dzisiaj, czyli w szóstce, czyli 29 stycznia, odłożyć na bok wszystkie urazy, a każdej osobie, z którą się tak naprawdę dzisiaj mogłeś pokłócić, ofiaruj, jak ja to mówię, gałązkę oliwną, czyli gałązkę pokoju. Dlatego, że też mamy dzisiaj tendencję do pomyłek, że tak powiem. Natomiast na pewno ten wasz gest pogodzenia się z kimś będzie doceniony w przyszłości. Możecie też zyskać w dniu dzisiejszym szacunek, który tak naprawdę wzmocni waszą więź z innymi osobami w dniu dzisiejszym. Dzisiaj jest też dobry dzień na przykład na to, żebyście się zapisali na jakieś dodatkowe kursy, szkolenie, edukację. Dlatego, że szóstka jest dość mocną wibracją, jeżeli właśnie chodzi o edukację. Na przykład jeżeli nie możesz, bo nie masz czasu uczestniczyć na regularne zajęcia, zacznij zwracać tak naprawdę dzisiaj właśnie baczną uwagę na wszystko, co znajduje się wokół ciebie, ponieważ życie samo w sobie może postrzegać ten dzień jako tak zwany kurs dla ciebie, różnego rodzaju kurs. Jeżeli tylko będziecie w dniu dzisiejszym robić dobry użytek ze zbieranych przez Was doświadczeń, to zostaną one naprawdę dla Was drogocennymi lekcjami, które możecie w dniu dzisiejszym sobie, że tak powiem, dostarczyć do siebie, jakby uzyskać nowe doświadczenia. Moi drodzy, to był horoskop podwójny, że tak powiem, dniowy, dlatego że zakończyłam go jakby dzisiejszą wibracją numerologiczną, czyli szóstką tak zwaną. Ale również przedstawiłam Państwu horoskop poprzez moje karty tutaj tarota, poprzez karty dnia na jutro, na 30 stycznia i uzupełniłam to o tak zwaną liczbę dnia 7, w którym będziemy w wibracji w dniu jutrzejszym. Jeżeli Państwu podobała się taka zapowiedź, bardzo proszę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał. A myślę, że ten kanał może Was zaciekawić, bo będziemy tutaj wiele fajnych rzeczy wstawiać. Mamy nowych doradców, zapraszam Was do telefonów, do doradców, zapraszam Was na stronę naszą internetową www.onefuturia.pl. Również tutaj będziemy robić różnego rodzaju programy ezoteryczne i zapraszamy Was do uczestnictwa. Ja z Państwem się żegnam, bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie, za udział. Mam nadzieję, że przyda się Wam te wskazówki, które w dniu dzisiejszym Wam udzieliłam na jutro. Dziękuję bardzo serdecznie za to, że jesteście, że subskrybujecie nasz kanał, że lajkujecie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bardzo mi miło było. Wizjonerka życia Diona.